Posadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę podlewać co dzień. Wyrosła rzepka, jędra i skrzepka, schrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie dziadek rzepkę nieboże, ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może.
Zawołał dziadek na pomoc babcię. Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. I biedny dziadek z babcią niebogą ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, oj przydałby się ktoś na przyczepkę.
Przyleciał wnuczek, babci się złapał, poci się stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepką. Oj, przydałby się ktoś na przyczepką, pocą się sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Zawołał wnuczek szczeniaczka Mruczka. Przyleciał Mruczek i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Na kurkę czyhał kotek w ukryciu. Zaszczekał mruczek, pomóż nam, kiciu. Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Więc woła Kicia kurkę z podwórka. Wnet przyleciała usłużna kurka. Kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Szła sobie gąska ścieżynką wąską. Krzyknęła kurka, chodź no tu gąsko, gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka.
Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Leciał wysoko bocian długonos. Fruńże tu, boćku, do nas na pomoc. Bocian za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Skakała drogą zielona żabka. Złapała boćka, żabka to gratka. Żabka za boćka, bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, a na przyczepkę kawka za żabkę, bo na tę rzepkę też miała chrapkę.
Tak się zawzięli, tak się nadęli, że nagle rzepkę trach wyciągnęli. Aż, aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali.
Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicię, kicia na y, go, kurkę, kurka na gąskę, gąska na boćka, bociek na żabkę, żabka na kawkę i na ostatku kawka na trawkę.